Dzień dobry. Witam serdecznie na moim kanale YouTube. Nazywam się Aneta Bernat. Ten odcinek będzie poświęcony kwestiom wesela i ochrony danych osobowych oraz ewentualnie zgody na publikację wizerunku. Zapraszam do oglądania. Młodzi ludzie podejmują decyzję o wstąpieniu w związek małżeński. W związku z tym organizują wesele. Prawdopodobnie jedną z największych i najważniejszych imprez w ich życiu. Ale czy przy tej okazji myślą o RODO, czyli ochronie danych osobowych? Zapraszają wszystkich gości i podają ich imiona, nazwiska, ewentualnie wskazują że restauratorowi, że któryś z gości na przykład ma określoną dietę, czy czegoś mu nie wolno jeść, zamawiają dla niego specjalną dietę. Fotografują się z gośćmi sami, nagrywają film z wesela uwieczniający różne sytuacje. Goście są rozluźnieni, niektóre sytuacje są podniosłe, tak zwane ku pamięci, niektóre są zabawne. Pytanie, czy każdy z gości chciałby, żeby jego swobodne zachowanie, mówiąc delikatnie, na sali weselnej później było oglądane przez tysiące osób w internecie. Ale jakie są konsekwencje publikowania takich filmów? Albo inaczej, jakie obowiązki prawne ciążą na osobie, która publikuje, żeby mogła to zrobić zgodnie z prawem? Zacznijmy od restauracji i zaproszenia gości. Tutaj, jeżeli chodzi o Państwa młodych, spokojnie, nie muszą oni razem z zaproszeniem wręczać danej osobie klauzuli informacyjnej. Ale zbierają te wszystkie imiona, nazwiska, przekazują restauratorowi, on ewentualnie robi karteczki na stół, ustawia. Jeżeli nawet tego nie robi, to te karteczki są mu przekazywane albo są rozstawiane u niego w restauracji, ma do nich wgląd jak najbardziej. Tutaj kwestia ewentualnie podania kucharzowi, że osoba o tym, o tym imieniu i nazwisku ma określoną dietę, czyli w tym momencie dochodzi do przetwarzania danych osobowych przez restauratora, danych osobowych gości. Abstrahując od tego, oczywiście restaurator będzie przetwarzał dane osobowe pary młodej, zawiera z nią określoną umowę. I tutaj odnośnie Państwa młodych uczulam, że podpisując taką umowę, powinniście Państwo dostać właśnie taką klauzulę informacyjną, w której restaurator poinformuje, kto przetwarza Wasze dane osobowe, czyli pełne dane administratora, w jakim celu Jak długo będzie te dane przetwarzał, plus inne obowiązki wynikające z klauzuli informacyjnej, ale najważniejsze dla Państwa jest to, kto, w jakim celu i jak długo będzie te dane przetwarzał. Taka klauzula informacyjna powinna być napisana zrozumiałym językiem, zrozumiałym dla odbiorcy, czyli dla osoby, która jest informowana o tych swoich prawach, w tym prawie właśnie ingerencji w te dane osobowe, jej zmiany, żądania usunięcia, jeżeli to jest możliwe. Ale co z danymi gości? No przecież Państwo młodzi nie wezmą całego pliku, na przykład stu czy stu pięćdziesięciu klauzul, nie będą od restauratora, nie będą biegali po gościach, nie będą ich wręczali. Moja koncepcja jest taka, że skoro restaurator, jak już wchodzi w posiadanie tych danych osobowych, w jakikolwiek sposób je przetwarza, a pamiętajmy, że przetwarzanie tych danych osobowych jest ich e, zgromadzenie, przechowywanie, archiwizowanie, używanie, e, korzystanie z nich w jakikolwiek sposób. Więc jak restaurator ma ewentualnie wypełnić swój obowiązek informacyjny? Takim rozwiązaniem, może najmniej kłopotliwym w mojej ocenie, byłoby wywieszenie w odpowiednim miejscu właśnie restauracji karty informacyjnej z tymi właśnie informacjami, które są wymagane przez RODO. Kiedy zaczyna się nasze przyjęcie, dobrze byłoby, gdyby albo sam restaurator, witając gości, albo w porozumieniu z Państwem młodym, właśnie Państwo młodzi by przekazali tę informację, że jeżeli chodzi właśnie o klauzulę informacyjną, to znajdą Państwo w tym i w tym miejscu tutaj wszystkie informacje w tym zakresie. Także restaurator może przetwarzać dane gości poprzez właśnie te wizytówki, poprzez na przykład plansze wystawiane przed wejściem do restauracji czy na jej terenie z usadzeniem gości, albo poprzez właśnie konieczność dostosowywania diety dla określonej osoby. I tu nawet mamy więcej już tych danych osobowych, bo wchodzimy w kwestie zdrowotne tej osoby albo na przykład jej preferencje. Ale może nie musi. Wesele może być również tak zorganizowane, że goście wchodzą, kto siądzie, gdzie siądzie, zależy tylko od gości i Państwo młodzi nie będą przekazywali restauratorowi żadnych informacji. Przejdźmy do nagrań wideo z wesela. Tak jak na początku wskazałam, Na weselu różne rzeczy się dzieją. Jedni tańczą bardziej dostojnie, drudzy bardziej rozluźnieni. Przede wszystkim też mamy taki zwyczaj jak oczepiny, gdzie się wygłupiają, przekazują sobie baloniki, nie wiem, nosami, piłeczki, jajka, przebierają się, różne rzeczy się dzieją. No i właśnie, wszyscy dobrze się bawią, ale czy na pewno chcieliby zostać gwiazdami internetu? I tutaj wchodzą dwie kwestie. Po pierwsze, tak jak przy restauratorze, para młoda podpisując umowę z kamerzystą powinna otrzymać od niego klauzulę informacyjną na e, zasadzie kto, w jakim celu, jak długo będzie przetwarzał ich dane osobowe, w tym właśnie tutaj w zakresie wizerunku, który jest na takim nagraniu e, uwieczniony. Czasami w takich umowach zdarza się również, że państwo młodzi za określony rabat wyrażają zgodę dla kamerzysty, żeby fragmenty z wesela umieszczał w swoim portfolio, na swojej stronie internetowej, jako właśnie tutaj taki element promocyjny pokazujący, jak wywiązuje się on ze swoich obowiązków w ramach przyjętego zlecenia. Ale musimy o jednym pamiętać. Nie ma w prawie polskim czegoś takiego jak wyrażenie zgody na publikację wizerunku albo przyjęcie przez osobę trzecią klauzuli informacyjnej na rzecz bardzo wielu osób. Czyli państwo młodzi nie mogą wypowiedzieć się, zawierając taką umowę w imieniu swoich gości, że oni tak przyjmują klauzulę informacyjną odnośnie przetwarzania ich danych osobowych w tym wizerunku, albo że wyrażają w imieniu swoich gości zgodę na publikację tego wizerunku. Tutaj sprawa jest bardzo ciekawa, bo później nawet jeżeli para młoda, będąca już właścicielem tego nagrania po, ich, po jego przekazaniu przez kamerzystę, chciałaby umieścić takie właśnie nagrania na swoim profilu, to również powinna mieć zgodę osób tam przedstawionych na taką publikację. I teraz, no właśnie, zgoda może być ustna, może być pisemna, natomiast pamiętajmy zawsze, że w przypadku problemów, bo póki jest dobrze, to jest wszystko dobrze, my musimy udowodnić, że taką zgodą żeśmy dysponowali. Również kamerzysta, zamieszczając takie fragmenty, musi udowodnić, że posiadał zgodę na publikację. I tutaj tylko jeszcze wskażę, że za publikację takiego materiału, na przykład przez profesjonalnego kamerzystę, który prowadzi swoją działalność, odpowiedzialność będzie ponosił zarówno ten kamerzysta, jak i na przykład Jeżeli udostępni to na stronę podmiotu trzeciego, gdzieś wstawi, to również ten serwis, który przyjął to do publikacji bez wymaganych zgód na publikację. Taka publikacja powinna zawierać, taka zgoda na publikację powinna zawierać informację, kto i na co dokładnie wyraża zgodę, czyli zgodę na publikację określonego fragmentu, odpłatnie czy nieodpłatnie, na jakich generalnie tutaj zasadach, czy dopuszcza jakąś modyfikację tego filmu, czy nie, bo brak, publikacja taka właśnie bez takiej zgody może rościć, może rodzić, przepraszam, może rodzić określone później roszczenia ze strony osoby właśnie ukazywanej na takiej filmie. Może być to przede wszystkim roszczenie o usunięcie takiego materiału, czyli o zaniechanie naruszenia dóbr osobistych, w tym wizerunku. Można też występować o określone odszkodowanie czy zadośćuczynienie. To nie są raczej wysokie kwoty, ale wszystko zależy od stanu faktycznego, bo jeżeli taki film będzie na tyle ośmieszający, jeszcze powiedzmy opatrzony określonym komentarzem, takim zabawnym w mniemaniu twórcy tego komentarza i tą osobę występującym na tym nagraniu dotkną jakieś konsekwencje, na przykład utrata pracy, to to odszkodowanie właśnie będzie obejmowało te straty finansowe, które ta osoba poniesie. Jeżeli chodzi o zadośćuczynienie, jest to instytucja, która przyznaje określone kwoty pieniężne za tak zwany ból i cierpienie. To może być różnie, ktoś może po prostu czuć dyskomfort, będą to kwoty bardzo niskie, ktoś może mieć przez to zniszczoną karierę zawodową, ktoś może zostać ośmieszony w swoim towarzystwie, ktoś może się tak załamać tą publikacją, że idąc już bardzo daleko będzie musiał korzystać z pomocy na przykład psychologa. Więc to wszystko zależy od stanu faktycznego, ale publikacje osób trzecich nie powinny się odbywać bez uzyskania od nich zgody. Przejdźmy teraz do fotografii ślubnej. Jeżeli chodzi o robienie zdjęć, tak samo. Umowa z fotografem, określona klauzula informacyjna dla pary młodej. Robienie zdjęć z wesela w trakcie jego trwania. Tutaj mamy kwestię, jeżeli są to zdjęcia robione na użytek prywatny, tak jak filmy robione na użytek prywatny, ta zgoda nie jest wymagana. Odnośnie materiałów, tutaj też odsyłam do mojego wcześniejszego nagrania, właśnie odnośnie robienia fotografii, odnośnie ochrony tych dóbr, jakim jest wizerunek. Tam szerzej omawiałam kwestię, w jakich sytuacjach my tej zgody nie potrzebujemy. W przypadku, jeżeli jakieś osoby są na przykład tłem danej sytuacji przetwarzanej, tak? Natomiast jeżeli są to tak zwani aktorzy pierwszoplanowi, ta zgoda będzie nam potrzebna.
Na koniec chciałabym jeszcze poruszyć takie kwestie jak makijaż ślubny czy fryzura ślubna. Nieodzowne elementy, które właśnie występują z usługi, z których korzysta panna młoda. I tutaj również wchodzi ochrona danych osobowych. Nie mówimy tutaj już o gościach, chyba że razem z panną młodą z danej usługi będą korzystały na przykład jej mama, druhny czy inni goście, którzy są zaproszeni na wesele. Ale chciałam tego tematu dotknąć troszeczkę od innej strony. W momencie, kiedy taki makijaż czy fryzura są wykonywane i wykonująca je fryzjerka czy tutaj wizażystka uwieczni swoją pracę na zdjęciu, to aby to zdjęcie mogło zostać opublikowane, również wymagana jest zgoda na publikację wizerunku osoby na niej przedstawionej i klauzula informacyjna o tym, w jaki sposób dane osobowe tej osoby będą przetwarzane. Ważną kwestią jest też to, że zarówno klauzule informacyjne, jak i zgody nie są na wszystko. One powinny być doprecyzowane. Między innymi powinny wskazywać, w jakich mediach społecznościowych będą umieszczane dane zdjęcia czy filmy i jeżeli mamy sytuację, że dany tutaj na przykład profil, jak na przykład Facebook, będzie również administratorem tych danych, to w takiej klauzuli powinno się znaleźć odniesienie do polityki bezpieczeństwa właśnie takiego administratora. Mam nadzieję, że temat niniejszego odcinka spodobał się Państwu. Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i dawania łapek w górę. Do zobaczenia wkrótce online.